Audi myśli o tym, czy zrobić spalinowe TT, a do Polski wjeżdża chiński Rolls-Royce.
Partnerem Dodechy jest Rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.
I między innymi o tym porozmawiamy dzisiaj w Dodechy i Marcin Klimkowski.
Michał Gąsiorowski. Świat zwariował, słuchajcie. Powiedzieli jakiś czas temu, że R8 wróci w wersji spalinowej. Nie minął tydzień, <laughs> a TT ma wrócić w wersji spalinowej. Co oni tam się napalili czegoś?
Nie, ja uważam, że to jest pokłosie decyzji politycznej o tym, że wstrzymujemy tak naprawdę to parcie w stronę elektromobilności radykalne. Wycofują się po kolei. Volvo, nie wiem, Renault, koncern Stellantis, teraz Audi, które mówiło, że po 32 roku nie będzie już robić żadnych spalinówek. Tydzień temu nagle gruchnęła wiadomość, że tak, R8 będzie hybrydowe, a teraz stare dobre TT. To jest samochód, który, jeżeli chodzi o sylwetkę, zrewolucjonizował podejście w ogóle do tego typu samochodów. Nie super samochód, ale naprawdę małe, sexy, fajne auto. Jako coupé, jako kabriolet zrobiło furorę.
Peter Schreyer stał za projektem Audi TT, czyli obecnie jeden z prezes chyba, tak, Kii na Europę, który przeszedł właśnie z Audi do Kii i przez wiele lat projektował auta dla tego koreańskiego koncernu. Nowy szef designu Audi stanął przed starą TT-ką, stał, stał, chodził, podobno chodził tak przez godzinę i tam sobie notował różne rzeczy i obserwował. I w ogóle jest zachwycony formą TT-ki, dlatego uznali, że z nią warto wrócić. No właśnie pytanie, w jakiej wersji, wygląda na to, że w wersji spalinowej. Renault 5 Turbo 3e, czyli powrót wielkiej legendy. Renówką piątką się wszyscy zachwycają. Renault przygotowało samochód elektryczny, który sprawił, że ci, którzy pamiętają Renault 5, tam serducho zaczęło walić, emocje buzują, przypominają się te wszystkie historie związane z Renault 5, bo stworzyli piękny samochód elektryczny, piękny, nawiązujący do historii w fantastyczny sposób. Ale teraz poszli krok dalej i chcą z tego samochodu stworzyć potwora.
536 koni mechanicznych, silniki elektryczne, 20-calowe koła, 3 sekundy do setki, prędkość maksymalna oznaczona jako 270 km na godzinę, co w przypadku elektryka jest jakąś, no, to jest science fiction kompletne.
No, bez przesady, no ale...
Zasięg około 400 kilometrów. No i przede wszystkim to, co jest chyba w tych cyferkach najważniejsze, limitowana produkcja, 1980 egzemplarzy. To nie jest dużo. To nie jest dużo, bo wydaje mi się, że ten samochód już dzisiaj ma potencjał auta kolekcjonerskiego.
Jarasz się?
Bardzo, ale wyjaśnię ci dlaczego.
Czekam na to.
Jako młody, jako dzieciak miałem kolekcję samochodzików i perłą w mojej kolekcji był Renault 5 Turbo.
I to jest tutaj. To nie jest tutaj. Renault 5 na dzień dobry dostaje 10 punktów u mnie. I wydaje mi się, że te 1980 osób uda się uzbierać. Takich jak ja, które miały te Renault 5 Turbo, jeździło takimi samochodami albo popatrzyło, jak jeżdżą ojcowie, dziadkowie. I że to będzie taka zabawka i to nie ma mieć potencjału rynkowego.
To moim zdaniem tak, 1980 egzemplarzy Renault 5 Turbo 3e. Po tygodniu będzie 1000 z tego, bo 980 zostanie rozbitych. 533 konie w takim małym samochodzie, 3 sekundy do setki, bo jeszcze elementy z włókna węglowego. Wyobrażacie sobie, jak to będzie zapierniczać? Po zwykłych drogach, no bo na torze to się po dwóch okrążeniach skończy oczywiście prąd w baterii do tego samochodu, nie oszukujmy się. Chyba że stworzą wyścigi piątek turbo, jestem za, ale na ulicach moim zdaniem nie przetrwa to próby, a jak będzie stało w garażu, to nigdy już nie ruszy.
A jeszcze jedna rzecz, którą Renault pokazuje coś tym samochodem.
No.
Bardzo dużo koncernów w tej chwili ma ogromne kłopoty wraz ze zmianą w motoryzacji. Przede wszystkim grupa Volkswagen i drugim tym koncernem jest Stellantis. To jest tak naprawdę granica bankructwa. A Renault wypracowuje zyski, wszystko jest dobrze w tej firmie, wszystko idzie do góry. I po fali kłopotów związanych z wyjściem z Rosji, Renault ma się doskonale. I wydaje mi się, może tak patrzę polityczne, że Renault tą piątką turbo pokazuje, że hej, możemy sobie na to pozwolić, możemy to zrobić.
A wiesz, co się stało w Formule 1 w Renault? A konkretnie w Alpine, no ale to jeden koncern.
Tak, tak.
Otóż postanowili zamknąć fabrykę w Enstone pod kątem produkcji silników do Formuły 1, gdyż uznali, że nie potrafią tego robić i <laughs> będą kupować silniki Mercedesa. No ale może Renault 5 bez silnika Mercedesa da radę. A tymczasem Ferrari poinformowało wszystkich, że obniżyli średnią wieku klientów i są bardzo z tego dumni. Jestem tym zaskoczony.
Super to powiedziałeś, ale to troszeczkę nadużycie, bo to tak jakby oni powiedzieli, dobra, to teraz jak masz 55 lat, to nie wolno ci kupować. Nie, nie. Obniżyła się średnia wieków klientów Ferrari, bo wszystkim wolno wciąż kupować, chociaż podobno istnieją, Ferrari ma swoją czarną listę i nikt jej nigdy nie potwierdził, ale ona chyba istnieje, że nie sprzedają pewnym ludziom.
No nie, no chodzi o to, że jak mają ograniczoną pulę samochodów, to sprzedadzą tym, którym chcą, a na liście rezerwowej zostaną ci, którzy nie chcą, bo na przykład zapisali się na samochód i od razu go sprzedali. I to jest, wiesz, wbrew ideologii Ferrari. Tak czy inaczej.
No dobrze, w każdym razie rzeczywiście tak czy inaczej średnia wieku nabywcy Ferrari spadła poniżej 40 roku życia. Dla mnie jest to informacja no, radosna, nie wiem jaka.
Nowych, chyba chodzi o nowe samochody Ferrari, nie?
Nowe, tak, nowe samochody kupują ludzie poniżej 40 średnio.
No bo średnio.
Mercedesy, Audi kupują ludzie powyżej 50, żeby była jasność, więc tutaj jest rozjazd ogromny i teraz się zastanawiam, czy to, nie wiem, nowe biznesy, nowe startupy, Od razu idą kupić sobie Ferrari, jak akcje ich firm rosną. Może raperzy.
Po pierwsze, jest dużo bogatszych, młodych ludzi, chociaż z ciekawości, słuchajcie, wpisałem sobie, jaka jest średnia wieku milionerów na świecie. I się okazało, w sztuczną inteligencję wpisałem, ale sztuczna inteligencja oparła swój wywód o materiał Forbesa.
No tak.
I się okazuje, że średnia wieku milionerów i miliarderów na świecie się podniosła, że są coraz starsi. Co mnie zaskoczyło. Myślałem, że trochę tak.
Czyli stare pieniądze rządzą. No to ciekawe, ja byłem przekonany, że Dolina Krzemowa.
Uwaga, teraz tak. Jakie są najpopularniejsze samochody Ferrari?
No te najmniejsze, te baby Ferrari, tak?
Roma, a na drugim miejscu Puro Sang, czyli, no nie wiem, czy nazwiemy go SUV-em, czy nie, ale powiedzmy pseudo-SUV.
Roma? Mhm. Mhm. Suwik.
I tak jak było z Lamborghini Urusem, i tak jak było z Porsche, nie Panamerą, tylko Macanem i Cayennem. I tak samo możemy wyliczać w różnych innych firmach. Zrobili SUV-a, czy tam crossovera, czy jak go zwał, tak go zwał, bo to jest takie trochę nie wiadomo co. I nagle się zaczął sprzedawać, no nie powiem, że jak świeże bułeczki, bo tam 1,5 tysiąca tego na świecie sprzedali. Swoją drogą Ferrari na całym świecie sprzedało ponad 13 tysięcy samochodów w ciągu roku.
Ale chodzi o zamówienia.
Gdzie najwięcej? Strzelaj, jak nie wiesz.
W Chinach.
Nie, w Stanach.
W Stanach jednak.
Stany. A dwa pozostałe największe rynki?
Włochy?
Nie.
Nie, bzdura.
<laughs> O, uwaga, zaskoczę was.
Chiny?
Niemcy, to jeszcze jest okej, a trzeci Japonia.
O.
Nigdy w życiu bym nie powiedział, że trzecim największym rynkiem zbytu dla Ferrari jest Japonia.
Też nie.
A okazuje się, że tak.
Ale ja jeszcze o tym wieku.
No.
Kiedyś miałem okazję porozmawiać sobie z ludźmi z Rolls-Royce'a przy okazji premiery Cullinana pierwszej generacji. No i cały marketing Rolls-Royce'a, jeżeli w ogóle można o czymś takim mówić, bo to po Rolls-Royce'a raczej się ustawiają kolejki niż Rolls-Royce musi do tych ludzi docierać, jest skierowany do ludzi młodych, poniżej 40, dlatego że to oni są też wielbicielami marki i po prostu chcą uczcić swój sukces właśnie Ferrari, Rolls-Royce'em.
No ale co zrobił Rolls-Royce, żeby do tego doprowadzić? To nie jest tak, że pewnego dnia obudzili się młodzi klienci i pomyśleli sobie, ha, będziemy teraz kupować Rolls-Royce. Nie. Wprowadzili Dona i Wraitha, czyli mniejsze samochody, w tym kabriolet. Okazało się, że młodzi mają, młodzi bogaci, niestety nie my, ani nie młodzi, ani nie bogaci, szkoda. Mają zapotrzebowanie kupowania takich samochodów, raperzy, koszykarze, różni tam celebryci i się to nakręciło.
Mhm.
A potem wszedł Cullinan, który znowu SUV w obecnych czasach, jak marka zrobi, to się sprzedaje bardzo dobrze. No i na tym zaczęli A. więcej zarabiać, B. obniżyli średnią wieku. Porsche to samo. Gdybyście szukali ubezpieczenia do swojej Renówki, może być to Renault 5 Turbo 3e, to warto zajrzeć na rankomat.pl, to jest partner naszego odcinka i partner kanału Dodechy.
Możecie sobie tam porównać ubezpieczenia największych towarzystw ubezpieczeniowych w Polsce i wybrać to, które będzie dla was najkorzystniejsze. Jeśli macie jakikolwiek kłopot z przejściem tego całego procesu albo macie jakieś pytania, które się nie wyświetlają automatycznie zawsze, można zadzwonić do agenta ubezpieczeniowego. Rankomat.pl udzieli wszystkich informacji z Afriko i naprawdę jest w stanie doradzić bardzo ciekawe rozwiązania, więc nie wahajcie się skorzystać z tego właśnie telefonu. A jeśli skorzystacie z linku w opisie tego odcinka przy ubezpieczeniu swojego samochodu, to jeszcze dostaniecie 50 zł cashbacku.
Tesla została wyrzucona z
Targów motoryzacyjnych.
targów motoryzacyjnych. Przyznam, że do tej pory w Vancouver, w Kanadzie, ale przyznam, że do tej pory nie spotykałem się z takim czymś, że firma jest rozpatrywana politycznie i właściwie no, firma motoryzacyjna zostaje wyrzucona z targów z powodów politycznych.
Ale gdzie? A no właśnie.
To chyba pierwszy raz.
A wiecie, co oni zrobili? Sprytnie. Powiedzieli, że obawiają się protestów, a nie chcą, żeby były protesty i że to grozi w bezpieczeństwo całych targów. W związku z tym <laughs> wykopali Teslę z targów motoryzacyjnych. Ja się jaram, przyznam szczerze, bo Kanadyjczycy, duży kraj, ale mały w sumie pod względem liczby ludności, pokazał środkowy palec wielkiemu sąsiadowi z południa.
Mhm.
Wiele jest historii takich związanych z Kanadyjczykami i Amerykanami, którzy nabijają się z Kanadyjczyków. Kanadyjczycy kilka razy pokazali, że mają cojones, nie tylko w hokeju na lodzie, no bo wiadomo, że to ich narodowy sport. Stworzyli drużynę koszykarską NBA w Toronto Raptors, gdzie grał Vince Carter i to był dla nich Bóg i się okazało, że nagle Kanadyjczycy są ważni. Mało tego, grali przecież w finałach NBA Toronto Raptors i zdobyli mistrzostwo. To było coś niesamowitego. Potem mieli swoje różne inne historie w sporcie, w muzyce. W każdym razie, kiedy się okazało, że Donald Trump grozi im palcem, to nie powiedzieli tak? No to zobaczymy. I macie to, i macie tamto, i teraz wywalamy was z targów motoryzacyjnych. Dla mnie ekstra. Pamiętacie South Park długometrażowy? Pamiętasz?
Tak.
Był w kinach. I tam była historia oczywiście, jak się Amerykanie nabijają z Kanadyjczyków i nabijali się z dosyć znanego kanadyjskiego łyżwiarza. I teraz muszę sobie przypomnieć, bo był Brian Boitano i Brian Orser.
Brian Boitano.
Jeden był Kanadyjczykiem, drugi Amerykaninem, jeśli dobrze pamiętam. Z jednego z nich się nabijali. I ja byłem w kinie na miasteczku South Park i wiesz, na co przetłumaczyli Briana Boitano, bo stwierdzili, że nikt nie będzie wiedział, o kogo chodzi? Na Zbigniewa Bońka. <laughs> Nie wiadomo dlaczego. I w miasteczku South Park, o tam Zbigniew Boniek, ha, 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 ha. W sprawie Formuły 1. I to jest to, o czym powiedzieliśmy na początku, że motoryzacja przeżywa jakiś zwrot. Otóż pojawiła się idea żeby wrócić do silników V10. Rzucił to sobie tak Mohamed Ben Sulayem, prezydent FIA. Natomiast wydawało się, że to takie, o, coś tam sobie powiedział. A okazuje się, że nie. Jednostki napędowe przygotowywane na przyszły sezon są niezwykle skomplikowane. Połowa mocy ma pochodzić z silnika elektrycznego. Cała działająca hybryda jest wyzwaniem dla wszystkich. Honda powiedziała, że ma problemy. Red Bull, który konstruuje własne silniki, ma problemy. Ferrari nie jest zadowolone ze swojej konstrukcji. Audi <laughs> nie jest zadowolone. No i się okazuje, że tylko Mercedes chyba będzie miał dobre silniki. I wymyślili, że w takim razie być może zachowamy te regulacje, które są teraz do 2028 roku, a skoro od przyszłego roku pojawią się w pełni syntetyczne paliwa, to właściwie dlaczego nie wrócić do V10 albo V8 na syntetyczne paliwa od sezonu 2028, co jest w smak również Cadillacowi, który dołącza przecież od przyszłego roku do Formuły 1 i na razie będzie korzystać z silników Ferrari. Więc wszyscy są za, pewnie oprócz Mercedesa, który ma najlepsze silniki, ale wiesz, jak to jest.
Mhm.
Dobra, to my się zgodzimy, ale w zamian chcemy to, to, to i to. I wszyscy powiedzą, deal, przyklepane. Moim zdaniem tak to się skończy.
Koniec klasy A. Mercedes rezygnuje ze swojego podstawowego kompaktu. Tak, to jest informacja szokująca, bo ten samochód był z nami dobrych naście lat.
Ale zapowiedzieli, to już dawno, to już rok temu mówiliśmy o tym, że porzucą niskomarżowe samochody.
Tak, że mało zarabiamy, to oni nie chcą, wolą więcej zarabiać. Mowa też jest o takim samochodzie jak Baby klasa G, czyli niby klasa G, ale mniejsza i prawdopodobnie bardziej dostępna finansowo. Czyli ja wydawało mi się, że mamy Baby klasy G i nazywa się Suzuki Jimny. Ale no może nie.
To jest mikroklasa G.
Mikroklasa G. I na koniec jeszcze jedna ciekawa informacja. W 1958 roku powstała firma Hongqi. To jest taka firma, która wyposaża chińskie elity, a wiadomo, że to duży kraj, dużo elit.
O, I.
Oni jeżdżą samochodami Hongqi, tak jak, nie wiem, kiedyś się jeździło Wołgami, a prezydenci Stanów Zjednoczonych jeżdżą Cadillacami, które zresztą nie są Cadillacami. Dobrze, do rzeczy. Hongqi produkuje też normalne auta i wchodzi do Polski. Jest to najbardziej luksusowa chińska marka jak na razie w Polsce. Model H9 przypomina rzeczywiście wizualnie Rolls-Royce'a, albo przynajmniej jego prestiż, bo to jest duży grill, długa limuzyna, około 6-metrowa. Jest dużo innych samochodów i co najbardziej ciekawe, żadnych elektryków. Na razie wchodzą hybrydy, bo Chińczycy wiedzą, że Europa broni się przed nimi rękami i nogami, nie wpuści chińskich elektryków przez jeszcze jakiś czas, więc Chińczycy błyskawicznie, właściwie rok temu w Dodechy mówiliśmy, że chińskie elektryki zaleją Europę. Okazuje się, że nic takiego się nie stało, bo zalewają Europę chińskie hybrydy. I tak będzie też Hongqi. A cena? 150 tysięcy złotych za luksusowy samochód to nie jest dużo.
Ale czekaj, no to nie jest za H9.
Nie za H9, nie za H9.
Bo oni tam pokazali crossovera, SUV-a,
6 aut, 5 aut łącznie.
5 w sumie samochodów. Tak jest. Sprawdziłem sobie szybko, że W 2023 roku sprzedali 370 tysięcy samochodów, w 2021 300 tysięcy samochodów, więc ta sprzedaż rośnie dosyć istotnie. No i pojawiają się w Polsce. Wiesz co, czy on jest podobny do Rolls-Royce'a? Ja bym powiedział, że bardziej do Maybacha. Tak na pierwszy rzut oka.
O, może tak. Tak, rzeczywiście. Bądźmy też szczerzy, no limuzyna ma pewien rodzaj uniwersalnej bryły.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Nie trzeba od razu szukać podobieństw. No limuzyna to jest limuzyna. Duży grill, długi samochód, czarny, niski.
I dobra. I co musi mieć jeszcze, żeby się dobrze jeździło? Ponad 5-metrowy samochód. 5 metrów 13 centymetrów. No, bydle. Długi.
Tak, długi. Co musi mieć?
Duży, ciężki. Co musi mieć, żeby dobrze jeździło?
Nie wiem, no uzbrojenie.
Nie, no silnik dobry.
No to tutaj nie jest aż taki. No, V6, tak, to nie jest mocny silnik.
245 koni. No to co to jest w takim wielkim samochodzie?
Tak.
Oczywiście w środku tam robią różne akcje, tam jest jakiś taki czerwony pas przy grillu podświetlany.
Mhm.
No wiecie, taka dyskoteka Ara trochę z Jastrzębiej Góry. Moje pytanie jest takie, czy ktoś w Europie będzie chciał jeździć takim luksusowym chińskim samochodem? Chciałbyś?
Luksusowym nie, ale te niższe...
Nie, ale ja chcę tego H9.
Nie, no nie, wolałbym Audi A6, no, za dwa razy tyle.
Jeździłbyś? Hmm? A wy byście jeździli chińskim odpowiednikiem Maybacha Rolls-Royce'a, czyli Maybacho Rollsem? No nie wiem, nie wiem. Dajcie znać. Cena zdecydowanie mniejsza, jeszcze tylko powiem, bo też sprawdziłem sobie szybko, w Polsce jeszcze tej ceny nie podali. W Chinach H9 zaczyna się od 32 tysięcy dolarów za wersję z dwulitrowym silnikiem i od 56 tysięcy dolarów za wersję z 3-litrowym silnikiem V6. 56 tysięcy dolarów, ile tam?
No to jest około 200 tysięcy złotych.
225 tysięcy złotych.
No.
Nie, ciągle bym nie wsiadł. Wsiadłbyś?
Sześciokrotnie taniej niż Rolls-Royce.
<laughs> Ciągle bym nie wsiadł. To straszna siara, moim zdaniem jeździć podróbką Maybacha albo Rolls-Royce'a. Mam nadzieję, że Honki się nie obrazi i że nie wyrzuci nas z listy prasowej <laughs> dziennikarzy, do których wysyła komunikaty.
Nie obrazi się, bo nie, tego nie zrobi, bo ma w swojej ofercie te samochody, które będą szły jak świeże bułeczki, czyli H5, H6, HS5, HS3. Z nazwami Chińczycy mają problem. Przyznaję, że nawet dziennikarze motoryzacyjni nie są w stanie tego wszystkiego opanować.
Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Miłego tygodnia. Czekamy na wasze komentarze. Czekamy, aż zasubskrybujecie Dodechy. Do zobaczenia. Partnerem Dodechy jest Rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.